Hejka, siemanko, z tej strony na odcinku z Silly Billy. I to już gadaliśmy, to jest zwykły Silly Billy. Tutaj ma być Sonika Exe w ogóle. Fake Baby, czyli to jest z tatuśkiem mod, jeszcze Darnell Wet Fart. Więc zagramy sobie teraz Trichamen. Nie wiem, jak to się wypowiada, ale to jest chyba ogólnie Sonic Exe. Tak mi się wydaje, że to jest chyba Sonic Exe. Okej. Tak, to jest ewidentnie Sonic Exe. Ale co robi w Silym Billy Sonic Exe? Bardzo losowy w ogóle wątek. Chyba że tu zaraz wyjdzie jakiś Silly Billy. Ale nie sądzę, bo tak to by pewnie już za chwilę wyszedł. Kocham przedłużane strzałki. A tak naprawdę to nienawidzę. W sumie żaden prawowity gracz polski nie lubi tych strzałek. Co ja gadam? I w ogóle co on coś mówi? Napiszcie w komentarzu, co on mówi. Bo ja tego za bardzo nie słyszę. W ogóle jakaś dziwna nuta jest. Przedłużane strzałki są najgłupsze na świecie.
54 misy, no nie wierzę. I to wszystko, że przez to, że ta piosenka jest strasznie przedłużona. Dobra, skończyło się chyba. Więc zagramy jeszcze jedną piosenkę, bo nie wiem, ile to zajęło, szczerze. Jakieś trochę, no na pewno. Więc zagramy Jurcusa. Nie wiem, nie wiem. I jak to się skończy, to koniec, bo już nie mam <laughs> więcej czasu jakby. O Jezus, jaka dobra grafika! Totalnie się zmienił FNF teraz. Teraz to nie wygląda w ogóle jak FNF. Ale naprawdę, w ogóle jak FNF to nie wygląda. No co jest? Jakby coś to jest na free playu, bo tam był tylko jeden Silly Billy. W ogóle dlaczego w Silym Bilym jest jakby ten. Dlaczego w Silym Bilym jest Sonic Exe? Dawaj, Sonic. No dawaj, dawaj. I napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli, żebym nagrał odcinek z 98XX. Bo se ta gra mi się spodobała.
Sonic.exe jest porąbany. Ale ja w ogóle nie wiem, kim gramy, bo to nie jest raczej boyfriend, bo ma totalnie inny głos niż boyfriend. Lord X. Ja myślę, że gramy Tailsem. Nie wiem, czy ale tak mi się wydaje. Wracajmy do FNF-a wreszcie. O kurde, on przechodzi fazy jak jakiś Shin Sonic. Jeśli chcecie, żebym nie, żebym obejrzał rzeczy o Shin Sonicu, chociaż ja tego nie chcę chyba za bardzo oglądać. Nie, to... Nie, nie będę tego oglądał. Nawet jeśli stawicie dużo łapek i subów. No to nie, ja wolę nie oglądać tego. Szczerze. Najbardziej ta prawa strzałka jest atakowana. Co za... <laughs> Sorry, folder mi się jakiś włączył. Co jest? Co się z tym światem Sonika stało?
Round two, dobra. Teraz się chłop odpala. Minutka do końca. Dobra, lecisz teraz, Sonic. Dobra. Uuu. To by było na tyle. No i pa!